Dom, szkoła, dom, nauka. Niekończący się labirynt. A może zwolnij i zastanów się, co jest dla ciebie najważniejszym celem w życiu. Jest wiele ludzi na świecie, a każdy dąży do jakiegoś celu. Czy zastanawiałeś się, kim chcą zostać, do czego dążą, jakie mają ideały? A ty do czego dążysz?
Dążę do spełnienia marzeń, którym na przykład jest założenie rodziny i skończenie szkoły.
W przyszłości dążę do założenia rodziny, aby żona i dzieci mnie kochały, ja ich również.
Chciałabym założyć rodzinę.
Planowałem również jeździć ciężarówką i po Europie oczywiście. No a nie wiem, czy to wypali.
W przyszłości chciałbym zostać stolarzem.
Robić to, co lubię, i założyć rodzinę.
Dążę do tego, żeby być najlepszym kibicem.
I spełniać swoje marzenia.
Mieć kochającą rodzinę.
Mieć dobrą pracę, zarabiać duże pieniądze.
Do spełnienia marzeń.
Mieć firmę.
Żeby Górnik znowu był w Ekstraklasie, żeby był mistrzem Polski.
Dążę do ukończenia liceum, zdania dobrze matury.
Dążę do dostania się do wymarzonej szkoły.
Być bogaty, no i to chyba wszystko, na tyle.
No i chcę robić to, co lubię.
Tutaj koledzy się śmieją ze mnie, ale wiadomo, każdy ma swoje marzenia, każdy dąży do czegoś.
Droga do celu nie zawsze jest łatwa, nieraz zdarzają się momenty, w których nic nam nie wychodzi. Ale to właśnie w tych momentach najważniejsze jest to, aby mimo przeciwności nigdy się nie poddawać i uparcie dążyć do osiągnięcia celu. Czasem w naszym życiu pojawiają się dwie drogi. Stajemy wówczas przed trudnym wyborem, jaką drogę wybrać, jaka doprowadzi mnie do osiągnięcia założonego celu. Gdy już wybierzemy drogę, musimy pamiętać, że mogą nas spotkać różne trudności, na które musimy być przygotowani. Ważne jest to, aby cały czas się rozwijać i podnosić sobie poprzeczkę. Jedyną przegraną jest rezygnacja, a wszystko inne jest krokiem naprzód. Dlatego nigdy nie możemy się poddawać. Pamiętaj, że sukces jest nagrodą za trud. Powiedział to już Sofokles w IV wieku przed naszą erą. Zawsze walcz o swoje marzenia. Wybranie łatwiejszej drogi nie gwarantuje nam uzyskania pełnego sukcesu. Wszystkie nasze marzenia mają szansę się spełnić, jeśli tylko mamy chęć je realizować. Osiągnięcie celu po przebyciu trudniejszej drogi powoduje u nas satysfakcję z naszych dokonań. Jest wiele celów, które można osiągnąć. Od nas zależy, kiedy i jak je zrealizujemy. A więc na co czekasz?